Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, tu siedzi Adam, Adam będzie mnie wnerwiał, a my robimy content.
Dzień dobry.
E, Konkretnie mówiąc, bierzemy content od Grafa i robimy to po swojemu, bo stwierdziłem, że trzeba coś nowego przetestować na kanale. E, języki Europy, wszystkie. Nie znam się na językach Europy, lecimy. Dobra, polski.
Polski.
E, nie, jestem ciekaw, czy górnołużycki zaliczy.
Ukraiński.
Ski? Jest górno, to i dolnołużycki będzie w takim wypadku.
A łużycki?
Łużyckiego nie ma. Śląski jest jako gwara? Tak. To kaszubski powinien być kaszubski. Okej, no to z polskimi już wszystko. Ukraiński, białoruski, rosyjski.
Rosyjski.
To będzie pełno wszystkich języków, ale ja ich na...
Niemiecki, flamandzki.
Poczekaj jeszcze. Ja robię to mapą. Fiński, lapoński, fiński, lapoński, estoński, litewski. Tam był jakiś, ja, tam był jakiś język, tylko nie pamiętam, jak on się nazywał. Ten język był, jak to, jak to rejon się nazywał? Ten rejon przy Morzu Litewski.
Nie wiem.
Tam był jakiś taki język. Ale już sobie nie przypomnę na razie. Łotewski. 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 Łotewski, litewski, estoński, fiński, norweski. Wiem, że nie po kolei. Szwedzki, szwedzki, duński. No to niemiecki, niemiecki. I od razu niemiecki, żeby nie zapomnieć. Niemiecki. E, przy niemieckim będzie też chyba bawarski. Bawarski to jest tylko... Aha, bawarski to nie jest język.
A flamandzki.
Austriacki będzie jako język?
A czes czeski jeszcze.
No to czeski, słowacki, węgierski. Mm. Ogólnie nawet nie pamiętam, ile Graf miał, ale ja będę miał mniej. Węgierski, czeski, słowacki, węgierski. Od Słowacji rumuński, rumuński. Mołdawski chyba jest jako język. Mołdawski to... A, bo mołdawski to jest właściwie mówiąc rumuński z innym zapisem. I oni go nie traktują jako język. Okej. Serbski. To będzie se- bośniacki będzie jako oddzielny, czy nie?
No.
Nie. Czyli chorwacki również w takim wypadku. A, chor- to a, bo to nie jest bośniacki, czy jakoś tak?
Chyba źle napisałeś.
Boś... Bośniacki. Nie?
Nie wiem.
Serbski, albański, bo albański jest oddzielny na pewno.
Tak dużo?
Wiem, że to będzie jeszcze angielski, ale ja to po mapie lecę.
Kosowski nie ma.
Grecki. Nie, kosowski nie. Grecki. Turecki będzie jako już...
Turecki musi być.
Jeszcze jako Europa? Jeszcze jako Europa się liczy. A, turecki na Cyprze przecież.
Ogólnie Turcja też kawałek.
Maltański. Jest taki język.
Co?
Włoski w takim wypadku. Przejdźmy sobie do Włoch. Włoski. Yy, sz, yy, retoromansz. Romansz. Retoro, retoromański. Retoromansz też powinno być uznane.
Co to za język jest język?
To jest w Szwajcarii. Szwajcarski. Po prostu? Nie.
Jakiś
Tam jest szwajcarski, francuski,
niemiecki chyba.
niemiecki i włoski. To wszystko. To francuski mamy flamandzki.
Eee.
Ski. A flamandzki to jest francuski. Waloński. Serio? To holenderski. Derski.
No.
Czekaj, to nie był... To był niderlandzki?
Ta chyba. Ta.
Aha, okej, to był niderlandzki, dobra. To tak, francuski, hiszpański. A jak hiszpański to Hiszpa...
Portugalski.
Ten język się inaczej nazywał, naprawdę?
A to nie był jakiś...
To będzie iberyjski może.
Nie, hiszpański musiał być. Nie no.
To ja to chyba coś skiepściłem. Hiszpański.
Co?
Jak ten język się nazywał? Hiszp... Sorry, ale nie wiem. Pański. Jak on się, jak on się inaczej może nazywać?
No i co? No hiszpański, o co tu chodzi?
Jak tyś go ina-... Kastylijski!
Jej.
Kastylijski. Okej. I tak. Baskijski w takim wypadku.
Oni mają swój.
I kataloński też na pewno. A na tym, a na tych wyspach, Balearach nie ma in oddzielnego języka?
Portugalski?
Znaczy tam, gdzie jest La Coruña. Tam jest chyba oddzielny język, ale jego nie pamiętam. Portugalski. Galski.
E, angielski jeszcze to, to.
Poczekaj, nie. Galijski. Galicyjski. Czy galijski? Galijski? Galicyjski.
W te, w Galia, tam jest ta, Galicja.
Nie.
Galicja, Galicja lodom... Nie, Galicja. Chodzi mi o ten teren, co kiedyś był portugalski, teraz jest hiszpański, nie mają oddzielnego języka? To może mi się myli. Angielski, angielski, walijski, szkocki, irlandzki,
Jezus. Jan Paweł drugi. Ludzki, irlandzki, Island.
islandzki. No i się zaczyna.
Idzie po wyspach teraz dalej.
Poczekaj, teraz trzeba zobaczyć, gdzie jest trzy miliony. Ja mówię, to coś będzie w stylu flamandzkiego.
A to...
To na G może być. Gruzi... Gru... Czy tu jako Gru... Czy tu jako Europa będzie też Gruzja zaliczana? Nie. Czy to coś będzie właśnie w stylu języka... Poczekaj, zobaczymy. Półtora miliona, trzy miliony na R. Ra... Pewnie to są jakieś języki w stylu tutaj. Ponad milion. E, M.
Nie, euroazjatycki? Nie wiem, kurwa.
Nie ma takiego języka.
Ja dziewięć milionów jeszcze jest.
Gdzie? Oślepłem.
Tu.
E, chorwacki.
No bośniacki.
Nie, to nie będzie bośniacki, to będzie coś w stylu języka. Sa... Si... Ci... Nie wiem.
Chiński?
Nie wiem, zaćmie, zaćmiło mnie.
O, masz.
Okej. Czyli co? Jakie są jeszcze kraje na pograniczu? Kazachski będzie.
Kazachski.
W takim wypadku. Kazachski też będzie w takim wypadku. pięćdziesiąt tysięcy, ale jednak jest.
A to... A bo nie rosyjski już.
Turecki. Tadżycki? Ta, Tagalog to nie jest tutaj, chociaż mogę napisać tak dla wypadku.
Nie, muralski?
Tadżycki? Tadżycki? Może jest taki język jak uralski.
Nie wiem.
Był tam jakiś dziwny język na... On miał chyba ze sto użytkowników, ale nie pamiętam, jak on się nazywał. Rr. Nie wiem, ja się nie znam zbytnio na językach. Ale rzeczywiście, jeszcze jakieś jest państwo na pograniczu? Arabski może?
Co?
Co?
Nie.
Nie, ja zjem. Ja zjem. Tutaj coś. G... Jestem ciekaw, gdzie to może być. Mówię, jest dużo tych języków rosyjsko-podobnych. Tylko że ja nie pamiętam jak on...
A ruski?
Co?
Ruski?
Nie. Nie, bo on by był. Się tu by był. Tu, to chociaż może. To jest jako... Czekaj. Był jakiś język pod ukraiński A nie ma krymskiego? Nie ma krymskiego, dobra.
<clears throat> Więcej już nie wydumam.
Już, już mnie ponosi. Chyba ciężko będzie coś wydumać.
Jakiś wysp. Poczekaj, bo Gibraltarski?
Nie, oni to angielskiego używają, hiszpańskiego.
O, bo trzeba latać po wyspach. Cypryjski na pewno cypryjskiego nie ma.
Jest może i cypryjski. Jak jest maltański, to czemu by mogło nie być cypryjskiego?
Cypryjski, angielski, serbski, śląski, polski.
Musiałem chyba jeszcze, mi się wydaje, że z dwa języki.
A macedoński?
Co?
Macedoński?
Mace... Czy macedoński istnieje? Jest macedoński, dobra. To...
Idź, idź po Bałkanach, po Bałkanach.
No i to dwa miliony miał macedoński. Miał. Właśnie mogłem jakieś państwo. Bułgarski.
No mówię, trzeba po Bałkanach szukać.
I to dziewięć milionów nam się wyjaśniło.
No właśnie.
Bułgarski, rumuński dałem, grecki dałem, macedoński dałem, albański dałem, czarnogórski. Jakoś tak.
Czarnogórski musi mieć język. Albo pisałeś już.
Górski? Czarno... Czarnogórzański? Górzański? Nie wiem. Język, czar... Język w Czarnogórze. Na... W Czarnogórze. W. W Czarnogórze. Czarnogórze. Czarnogórski.
Co?
To najwyraźniej nie ma takowego.
Musi być. Nie. Co?
Nie ma czarnogórskiego, okej.
Albo jakaś inna nazwa.
A, bo jest na serbsko-chorwackim polegający. Więc niezbyt. To co?
Eee, czekaj. Ko-
Czarnogórski mamy. Chorwacki mamy.
nie, może jakiś Dubrownicki? Nie wiem. Może
Dubrownik miał kiedyś oddzielny język, ale chyba teraz już on wymarł.
A, a Słowa...
Ten pod Triestem, słowacki dałem. Ten, tam był jakiś oddzielny język pod Triestem.
A słoweński?
O, słoweński, widzisz. Słoweński. Bo ja od innej strony zaszłem do Włoch i dlatego. Szkocki dałem. No, s, ły, słowacki, słoweński. pięć i pół miliona aż. Ta...
Smar.
Ta... Państwa na T w ogóle, jakie są w Europie.
Turcja?
No dałem turecki.
No te? Gdzie? No jest tylko Turcja.
Dajmy państwa na T.
Chyba że jest jeszcze jakiś...
Państwa na literę T. Tadżykistan, Turkmenistan, Tajlandia, Turcja, okej.
Czy nie ma?
To nie wiem. A, jeszcze są, jeszcze są coś.
Tajwan.
Tajwan, Tadżykistan, Tanzania, Timor.
Timor, Togo.
Tonga, Tuvalu.
Tuvalu.
To nie wiem. Tam będzie jakiś język w stylu...
Twój stary.
O, może tak być. Jest język kaliningradzki? Coś takiego?
M.
Bo tam pod Królewcem chyba był kiedyś.
Aura... Nie, a to był Uralski.
Buralski sprawdzaliśmy. Kał kaukaski może? Coś takiego?
Nie, ja już więcej nie mówię.
Mm, syberyjski może? Syberyjski. Wiem, że tam jest pełno różnych języków, ale ja ich nie pamiętam. To chyba się poddajemy, co nie?
Oj, poddaj się tam.
Nie ziewaj. Korsykański, liwijski, a rumuński.
Luksemburski!
No, farerski na tych.
Dolno-niemiecki.
Luksemburski, okej. Okay. Sardyń... Zapomniałem o tych wszystkich we Włoszech. Sardyński i tak dalej. Jidysz.
Y, ta...
Karelski. Tatarski. Aż tyle? Nie powiedziałem, że tyle jest Tatarów i dlatego.
A po polski tak dużo ma.
Prowansalski. No, luksemburskiego zapomniałem, zapomniałem korsykańskiego. Sardyński też, no. Farerski. To niemiecki, nie wiedziałem o takim języku. Farerski to jest yy, na Wyspach Owczych. Farerski. Jakiego? Bo luksemburski, tatarski, bretoński, jidysz, okej. Ja po prostu poleciałem po...
Jezu, niemiecki, pa, jak ile niemiecki ma.
No, sześć procent. Najmniej udu... O, w życiu. <laughs> To kastylijski, pomimo tego... Dobra, trzymajcie się o czternaście minut tylko.
Dzień dobry.
Na razie, papa. Siema. Kanał Grafa i wszystko, co tam jego w opisie.